Prosperujemy i żyjemy tutaj na tych ziemiach i, i żyć będziemy, bo jednak te korzenie tu zostały. To nie jest, że na to tak szybciutko wymarzę gumka i wymarzę i my tutaj już nie istniejemy. Tu gdzie deptamy, to tutaj dziadki, pradziadki, to wszystko tu jest. No, tutaj na tej ziemi.
Ja musiałem uchodzić z pierwszego powstania ze Śląska, bo bych nie żył. My byli Niemcy zatukli.
To raczej lepiej sam sobie życie odebrać.
I oni tam żadnego żywego nie puścili.
Mordowano kobiety, mordowano dzieci. Tam byli moi koledzy z rozbitym czołem, mózg wytrysnął, rozprute wnętrzności, poucinane u kobiet piersi. To nie są tatarskie opowieści. To to, co na własne oczy widziałem.
Mój dziadek Ludwik urodził się w Urbanowicach. Był środkowym synem Jana Szczygła. Do czasów pierwszej wojny światowej mieszkał w Urbanowicach. Po służbie wojskowej w pierwszej wojnie światowej dziadek wrócił w stopniu podchorążego, służąc w konnicy. Ożenił się w Lędzinach i założył rodzinę w Lędzinach, mając bezpośredni kontakt z całą rodziną Szczygłów, bo to było rodzeństwo, spotykali się na gminie i mieli kontakt wszyscy między sobą. Dziadek miał sześcioro dzieci. Matka była środkową, w dwudziestym szóstym roku urodzona. Z tego on się przyżenił. Babka była wdową, miała dwoje. No, tam był żonaty najpierw Hachuła, owdowiała i ożenił się Ludwik Szczygieł. To był taki klan Szczygłów z Urbanowic i klan Hachułów z Lędzin. To były duże klany, co tam pięćset sześćset lat urzędowały, to co trzeci dom, co trzecia restauracja, sklep albo coś, to było wszystko Hachuły to były. To były mocne, mocne rodziny.
Po pierwszej wojnie światowej, wrócąc do domu, do rodziny, zaangażował się w pracę brata, który organizował powstania i razem z braćmi brali udział w powstaniach śląskich.
Wybucha pierwsze powstanie na terenie Urbanowic. Wiktor i Tomasz Szczygieł samorzutnie rozpoczęli wybuch tego powstania, nie czekając na sygnały i kuriera Pszczyny lub z Mikołowa. Poszli w sile siedemdziesięciu chłopa na zabudowania dworskie w Urbanowicach. Rozbroili stacjonujący tam Grenzschutz, zdobywając broń, konie. Po bardzo swobodnym zdobyciu tej jednostki poszli w kierunku Paprocan. Idąc drogą, spotkali się z innymi partyzantami i przy krzyżu stojącym na terenie między Urbanowicami a Cielmicami spotkali następną grupę i podjęli, i rozmawiali i układali plan zdobycia jednostki stacjonującej w Paprocanach. Też szczęśliwym trafem dobrze rozplanowana, rozplanowane działania doprowadziły do tego, że ta jednostka została bezkrwawo rozbrojona i sprzęt będący w ich, na ich wyposażeniu przeszedł na własność jako broń zdobyczna do dalszych działań na terenie Urbanowic, Paprocan i w kierunku później Czułowa. Powstanie zakończyło się sukcesem i dwudziestego czwartego sierpnia dowódca tego powstania, Zgrzebniok, nakazał rozwiązanie działań powstańczych i wszyscy, którzy mogli, to zostali, między innymi mój dziadek Tomasz został na terenie gospodarstwa, a pozostali bracia z Wiktorem i pozostała piątka musiała uciekać za zieloną granicę w kierunku Oświęcimia.
Żaden w dzisiejszych czasach nie poszedłby na to, żeby ryzykować życiem dla chwały. Każdy by się zastanowił, mam rodzinę, ja jest młody albo coś, zastanowi się nad tym, ale nie żeby poświęcić. Oni mieli dość tych czasów i oni też byli szkalowani i prześladowani, bo z opowiadań, jak dostawali wcierę od pruskich nauczycieli i pruskich kolegów, bo to były jednak, to były rodziny niemieckie.
Mamy marzec tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Na terenie Urbanowic zarządzono przeprowadzenie plebiscytu. Szefem tego plebiscytu zostaje mój dziadek Tomasz.
Głosujcie na Polskę!
Wynik tego plebiscytu był jednoznaczny. Około osiemset pięćdziesięciu mieszkańców wypowiedziało się za przyłączeniem Urbanowic do Polski.
Czasy były całkiem inne dla nich, bo byli już w wolnej Polsce mieszkali. To jak przyjeżdżali, to z opowiadań, to ich było ze, nie dość tu z Tomasza strony, z Ludwika strony, to tu było gospodarstwo, bryczkę je brali, jechali tutaj do Paprocun albo na coś, jak tak młodzież, na, na zabawy, na to wszystko. Żyli inaczej. Dziadek został na kuźni, co on ją zastał, taką starą kuźnię, on to rozbudował, bo dom dobudował, tą kuźnię rozbudował, piekarnię dobudował tam w tych czasach. Do dnia dzisiejszego prosperuje no, w zakład w tym samym miejscu, co był. Tej wolności wyszło od dwudziestego pierwszego do trzydziestego dziewiątego i na tym się skończyła ta złota era i zaczęły się znowu czasy prześladowania i tego wszystkiego. Znam takie, takie historie z opowiadań, że był też, Szkrobol był, no przykładowo też kowolem. Całe życie miał uraz do dziadka, że on powstaniec, miał kasa, miał kuźnia, miał wszystko, a on klepał biedę, kurczę, bo on miał biedną kuźnię. No to patrzył tylko temu dziadkowi wziąć, zaszkodzić. No i to, to, to jest taka, taka natura ludzka, zazdrość. Przyszła druga wojna światowa, się wszystko pozmieniało. Ci, co im to zazdrościli tego, to ci ich dali zamknąć. Ci ich dali zamknąć. Tam mówią, no naziści albo coś, ale to zazdrość ludzko zrobiła dużo krzywdy jeden drugiemu. W trzydziestym dziewiątym roku we wrześniu, jak no, wleźli Niemcy do Lędzin, była lista zrobiona i powstań śląskich zaraz ich pochytali. Jeszcze ta jedna noc nie zostali, bo był Manzel taki, też kowal, Niemiec. I on dał dziadkowi znać, uważaj, jesteś na liście. I tej jednej nocy się im udało, no ale co z tego, za chwilę wylądowali i wyjechał. Wyjechał jeszcze wcześniej, w tym trzydziestym dziewiątym doszedł do Dachau.
We czterdziestym się trafiali. Brat jego przyszedł do Dachau, a on z Dachau przyszedł tutaj do Oświęcimia. Mimo tego, że synowie jego byli w niemieckiej armii, do Adolfa Hitlera pisali, żeby, że jak to jest możliwe, żeby oni za niemiecką wolność walczyli, za Vaterland niemiecki walczyli, a ich ojciec siedzi w obozie, nie? No ale to nie doszło do skutku, bo to żaden to nie tolerował i tak się skończyło. Dopiero zakończenie wojny wyzwoliło Oświęcim i przeżył to, no ale z makabrycznych skutkach nie zeżył dużo, bo sześć lat, sześć i pół roku zeżył dosłownie z tego wszystkiego po wyzwoleniu. My, jako wnukowie, jesteśmy dłużni im to, bo historia zapomniała o tym. Dużo rzeczy było przekręconych. Lata powojenne to były ciężkie czasy dla nas, wnuków, żeby pamiętać tą całą historię. Trzeba było nagminnie zapominać tego wszystkiego, to co było opowiadane, przekazywane z ust rodziców o naszych dziadkach, o tym wszystkim, ile zrobili dla Polski, mimo tego, ile byli pod germanizacją Śląska, walcząc o tą ziemię, po wyzwoleniu, po drugiej wojnie światowej świat o nich zapomniał. Dopiero setna rocznica powstań przypomniała, że byli tacy ludzie, co dążyli do tego, żeby tą Polskę prosperować, bogacić i usatysfakcjonować dla tej młodego pokolenia, co w dzisiejszych czasach jest.